Szybki i pyszny deser do kawy. Hej, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Czy dysponując trzema składnikami można wyczarować smakowity deser do kawy? Tak, jeśli dodamy czwarty, będzie on fantastyczny. Jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobić kruche ciasteczka z marmoladą, to zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Czy dysponując trzema składnikami <laughs> wyczarować pyszny deser do kawy? Smakowity miał. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i dziękuję również za subskrypcję. Do zrobienia ciasteczek potrzebujemy mąkę, masło, śmietanę i marmoladę lub gęste powidła. Wszystkie składniki do zrobienia ciasteczek muszą być w temperaturze pokojowej, a ja Wam polecam ciasteczka orzechowe. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Do mąki i masła dodajemy śmietanę kwaśną i zagniatamy ciasto. Ciasto już mamy zagniecione, robimy to jak najszybciej, żeby nam się nie zagrzało. Zgniatamy teraz w taką kuleczkę, wkładamy w folię i schładzamy przez pół godziny w lodówce. A jak minie pół godziny, to weźmiemy się do robienia ciasteczek. Pół godziny minęło, bierzemy się za robienie ciasteczek. Podsypujemy blat mąką i naszą kulkę rozwałkowujemy tak na około 3-4 mm. Najlepiej w prostokąt. I nasz, powiedzmy, prostokąt, u mnie nie do końca to tak wygląda. <laughs> Kroimy na kwadraty. Najpierw paseczki, a później te paseczki na kwadraty. Na każdy kwadracik kładziemy łyżeczkę marmolady. Łapiemy przeciwległe końce, zlepiamy i tak przygotowane ciasteczko układamy na brytwance wyłożonej papierem do pieczenia.
Ciasteczka już gotowe. Wkładamy je do nagrzanego piekarnika na 190 stopni góra-dół i pieczemy około 25 minut do rumianego koloru. Widzimy się po upieczeniu. Moje ciasteczka się już upiekły, a jeśli lubicie takie kruche ciasteczka, to polecam Wam ciasteczka z sezamem. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. I tadam! Piekarnik otwieramy, odczekujemy 10 minut i wyjmujemy i zdejmujemy z blaszki. Ja wkładam drugą partię i idę z nimi do piekarnika. Ciasteczka już są gotowe do jedzenia. Jeśli wolicie bardziej słodkie, to możecie sobie jeszcze posypać po wierzchu pudrem. Dla mnie są takie wystarczająco. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia tarty rustykalnej z jabłkami i ciasteczek dyniowo-korzennych. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!